Hej widzowie, z tej strony mięso. Zbierać. A tak naprawdę z tej strony Gamergraphics jest dzisiaj z nami Rysio
I nagrywamy skrapa.
i dzisiaj robimy wszystko, żeby zdobyć ciuchbota.
No, dresbota.
A ten ciuch... Tak! Będę miał nowe ubrania. Tu, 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 tu.
No, elo, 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 elo. Ej, czekaj, coś tu leży. To ja.
No bo to nie ja, to ja nie...
Stój! Poczekaj się, jak się otwiera SMS? Tab? Tak, tak.
Tab albo nie, I. I się otwiera.
Albo tab. Poczekaj!
Nie, u mnie tab się nie da. No kto umie?
Mięso!
A!
Papi, co robimy?
Kto umiera?
Ty.
Nie!
Nie kłam.
Nie.
Mam ci wydłużyć tą linię?
Nie. Tak, tak, tak!
A mam ją ci skrócić?
Nie, nie, nie. Zabiłeś mnie! Aaaa! O! Nie, proszę!
Poczekaj, to jest maszyna, która cię ożywi. Poczekaj. Poczekaj.
Nie!
Dresbot.
Aaaa!
Co ty robisz? Nie ma tego.
Ja jestem robotem.
Tak. Ło. No idź stąd. Na chwilę chociaż, zaraz to widzę pokażę.
I czy to jest robot?
Jeszcze nie. Czekajcie, ja mam farbowanie. Okej, widzowie, skończyłem!
<gasps> Robot!
Ej, przestań, to mój piękny rzecz. On tutaj tak będzie stał. Coś ty mu zrobił!
Ma ranę.
Ponku!
Ale ja nie mam jeszcze jednej rzeczy.
Dlaczego ty go niszczysz?
No przecież...
Dobra, widzowie, timelapse ze zbierania drewna.
POM!
Rafał Jest problem. Bo tak jakby ta nasza rzecz nam zatonęła pod ziemią.
Co?
Ziemią.
Co ty zrobiłeś?
Pewnie wpada w nieskończoną otchłań nicości.
Stary, co ty zrobiłeś?
Czekaj, idę sprawdzić, co jest potrzebne do zrobienia <laughs> jeszcze jednej. Aż!
Aż 30! Ja mam tylko 4. Nie, ja w ogóle nie mam.
Aleluja. Okej, teraz prawdziwy time zbierania drewna, bo wtedy było źle, bo nam się zapadło pod ziemię nasza zbierarka.
No. Pełne.
No.
To ja tu postawię.
No najwyżej tu, ale postaw, a nie weź. Okej, widzowie, koniec timelapsu, idziemy z drewnem do bazy.
Pełne drewienko, patrzcie. A z każdego po 10.
Widzowie, zasubskrybujcie Reder-Or, ten kanał taki piękny, co wam udostępnię.
No i zasubskrybujcie też nas i dajcie lajka. I zasubskrybujcie nas i dajcie lajka. I zasubskrybujcie nas i dajcie lajka.
Subscribe!
I zasubskrybujcie nas i dajcie lajka. I zasubskrybujcie nas i dajcie lajka.
Cicho!
Przepraszam, zaciąłem się.
Bocie jest.
Ja wziąłem 70.
O, co ty robisz?
Zdążę przed nocą
Gdzie?
zebrać kamień,
Nie, autem nie.
ale nie autem, na piechotkę.
Znaczy nie.
Masz jeden kamień? A dasz mi jedno wiaderko?
Nie, trzeba było nie tracić swojego. No!
Przecież to było moje! Daj mi to wiaderko!
Nie, były trzy, a ty swoje straciłeś, albo gdzieś leży.
Daj mi je!
Twoje tu gdzieś leży, tylko nie pamiętam gdzie.
Gdzie?
Nie wiem. Znajdź.
Ty mi je wziąłeś.
O, tutaj leżą dwa.
Gdzie?
O, tutaj leżą.
No gdzie?
Tutaj.
No gdzie?
Ślepy jesteś.
Sam ślepy jesteś. Papier toaletowy. Kupa glow squidów.
Glow squidów, Rafał.
Nie glow squidów.
Kurna.
Jak to rybki. Rybek. Aleluja.
Chyba na kontrolę.
Aaaa!
A nie! Okej, mam 5.
Ej, zamontowałem w naszej bazie farmę.
Robot!
To go bij.
Nie, bo wieje.
Dlaczego?
Ej, ale patrz, roboty będą mogły tutaj przychodzić.
Gdzie?
Patrz. Tu. O, ja przeszłem tędy. A tu trzeba kucać, żeby przejść. Hunger. Ej, Rysio! Rysio!
Co?
Patrz!
Czekaj, jeszcze nie zbieram.
Szybko chodź, bo już farma za 20 sekund. Rysio, wiej, Rysio, wiej, wiej! 5 sekund. 4, 3, 2, 1!
Później ci dołożę.
Czemu mi wziąłeś z mojego? Do farmy! Do farmy ściany!
Nie umiesz roboty?
A! Rysio wchodzi do farmy!
No to napraw to!
Mam! Umarłem. A gdzie ty masz spawn pointa? A wrócimy kiedyś do naszej bazy pierwszej? Do statku?
Nie.
Czemu?
Może kiedyś. Nie! No Rafał, przestań! No, przestań! Dam ci, jak przestaniesz mnie bić!
A był odcinek Kryzys pomidorowy. Baliśmy się o pomidory, a jakoś żresz je. A mieliśmy zrobić zapasy z pomidorami. O, nasza baza zniszczona. Przez robota.
Nie.
No, ale naprawdę. A po co taka rura głupia?
Nie niszcz jej, to jest rura wyprowadzająca prąd.
A po? Przecież tu nie ma prądu.
Nie widzisz tego kabla?
Bam, bam, bom, bom, bo, bo, bom.
Rafał, patrz ten kabel. Rafał, patrz ten kabel.
Który? To czemu lampka nie zgasła? Bom, bom, bom. Going Meister. Co to było? Zrobi kwiatek. Co się dzieje?
To jest wielki potwór, który chce cię zeżreć.
Rysio, rozwalaj tą ścianę! Jest to jakiś guzik?
Nie, jest tutaj.
Gdzie? Gdzie? Wyłącz. Tu, tu, tu.
Widzowie, to już chyba koniec odcinka.
Jeszcze lata odcinka. Nie mów, że ich się zrobi 10. Zebrałeś to?
Nie, tutaj leży. <laughs> Dlaczego zrobiłeś kwiatek w chacie?
Ile?
Marnotrawstwo.
Ale masz, oddaję ci. Tylko kamień zebrałem. I patrzcie, teraz mamy kwiatek. A gdzie go dać? O, wiem, patrz! Na obronę przed robotami.
Nie, postaw go w domu gdzieś w ładnym miejscu.
W moim miejscu. Ja tu będę miał kibelek, ale gdzie? O, tu, gdzie jest mój kibelek? Okej, R, G, G. Jak się obraca rzeczy te?
Q.
A, Q. Pom, pom, pom. No i patrzcie, widzowie, profesjonalizm. Jeszcze mam ścianę z wielorybów. Jeszcze moja szafeczka, jeszcze mój kibelek. No i teraz mojego wąsa możecie poznać, kto nie zna. Czemu mnie? Rysia, patrz. Ten kibel jest wszechmocny.
Nowa rzecz. Dobra, widzowie, koniec odcinka!
To nara! Pa.